Ahoj kamraci, witamy serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale.
Ahoj kamraci!
Dziś witamy się z Wami z miejscowości Kota Kinabalu.
Co my tu robimy i po co my tu przylecieliśmy, powiem wam niebawem, ale najpierw chciałem przypomnieć o tym, żebyście zostawili łapki w górę, zaznaczyli subskrypcję, zaznaczyli dzwoneczek.
Napiszcie też komentarz, dajcie znać, że jesteście. My bardzo doceniamy to, że komentujecie nasze filmy. Naprawdę jest nam bardzo, bardzo miło, że aktywnie bierzecie udział w tym wielkim przedsięwzięciu, jakim jest Byle do Wylotu. Bardzo nam miło, że wspieracie nas właśnie na przykład komentarzami.
I pamiętajcie, żeby się nie bać. Jak macie jakieś pytania, to śmialutko piszcie w komentarzach, na wszystkie odpowiem.
Of course. Co my robimy w Kota Kinabalu? Nie wiemy do końca. Przylecieliśmy, no bo stwierdziliśmy, że jest to drugi kraniec jakby Borneo. Myśmy byli na skrajnym południu, a teraz jesteśmy na skrajnej północy praktycznie, więc chcieliśmy sobie porównać te dwa tereny. No jest tutaj sporo rzeczy też do zobaczenia. Mamy nadzieję, że uda nam się zobaczyć. Nie chcemy też wszystkiego zdradzać, bo my mamy niecne plany, a chcemy, żebyście oglądali te odcinki.
Tak.
Zaczniemy sobie od tego, że mamy przepiękne mieszkanie. Myśmy je rezerwowali trochę na ostatnią chwilę, bo nie mogliśmy się zdecydować, co właściwie chcemy, ale wyszło super, zaraz Wam to pokażemy. No i kurde, włączam od nowa nagrywanie, bo się okazało, że ja się naprodukowałam, nagadałam, pokazałam już całe mieszkanie, ale zorientowałam się, że po prostu nie włączyłam nagrywania, więc lecę od początku, z tego względu, że my musimy niedługo pojechać, ale po co i dlaczego też Wam za chwileczkę opowiemy. Tak wygląda, proszę bardzo, kuchnia. Tutaj no jest taka dosyć pojemna, są jakieś garnki, srarnki, jest płyta do gotowania, jest wszystko w zasadzie, lodóweczka. Tu są krzesła, bo one stały tam, ale musieliśmy zrobić sobie miejsce do pracy. Z tej strony jest łazienka, ona jest przelotowa, dlatego są dwie pary drzwi, bo okazuje się, że jest to apartament dla 5 osób. Jest nasze łóżko, tutaj już pokażę Wam kawałeczek widoku, bo trochę prześwietla. O, tak to się wszystko prezentuje, proszę, jest wysoko. A jest wysoko z tego względu, że znajdujemy się na 29 piętrze. Ja do końca rezerwując ten nocleg nie miałam pojęcia, że to jest tak wysoko, bo wcześniej sprawdzaliśmy ofertę, która była jakby na 26 piętrze i ja powiedziałam, że to jest dla mnie za wysoko i zaklepaliśmy to, ale nie doczytałam, że to jest 29 piętro, także brawo ja. Tutaj jest druga sypialnia, już otworzyliśmy i no nie zwracajcie uwagi, bo to jest nasza jakby szafa. Tutaj nie ma szafy, więc zrobiliśmy ją sobie na łóżku. Tutaj jest jeszcze materacyk, który jest dedykowany dla piątej osoby, łóżko dwuosobowe, tam dwuosobowe, więc mamy pięcioosobową rodzinę. Jest torba, nasze plecaki. A tutaj jest miejsce do makijażu i sobie mogę podziwiać dżunglę. A jeszcze zapomniałam Wam pokazać salonu. Tak wygląda salon. Jest kanapa, jest stół, gdzie można konsumować produkty żywnościowe. Tutaj mamy telewizor z Netflixem. Jest świeczka, bo tęsknię za jesienią, więc kupiliśmy. Jest lustro duże i sztuczna roślina. No i tutaj jest widoczek. Przepięknie to wszystko wygląda. Panoramicznie. Tam dalej mamy zatokę, jeszcze nad nami są 3 piętra. Na 32 Piętrze jest naprawdę mega widok jeszcze z drugiej strony na całą zatokę. Są górki, pagórki, bo Kota Kinabalu no to jest taki teren dość górzysty, zwłaszcza że mamy jakieś około 100 km do najwyższej góry w całej Azji Południowo-Wschodniej, czyli góry Kinabalu. Ja też po cichutku liczę, że będzie nam dane ją zobaczyć z samolotu, bo też nie dzieliliśmy się pewną kwestią, mianowicie zrobiliśmy rezerwację samolotu na za 2 dni, ale jeszcze nie powiemy co i jak, bo to jest owiane tajemnicą. Lecimy do pewnego miejsca, ale nie możemy Wam powiedzieć gdzie, co i jak. No i to, co na pewno trzeba zauważyć, to fakt, że Kota Kinabalu mocno różni się od Kuching. Jest tutaj dość wietrznie, z tego względu, że mamy zatokę, tutaj już jest widok na otwarte jakby morze, jesteśmy blisko Filipin, także woda też się tutaj różni, jest zupełnie inaczej. Dobra, lecimy, bo jest godzina 13:22, a mamy pewną misję do realizacji. Jako że tutaj mamy dosyć dużo wody, to na przykład pojawiały się u nas wieczorem prusaczki w ilości 5 sztuk póki co. Czekając na windę można podziwiać widoczek z drugiej strony. Zobaczcie, jak wygląda zatoka, jest naprawdę pięknie. No, wygląda to po prostu nieziemsko. Zobaczcie na tę wyspę. Ja pierdzielę. Pięknie, po prostu przepięknie. Jedziemy na G floor, 29 piętro. Winda dość zasuwa. My wczoraj w ogóle jechaliśmy windą taką roboczą, żeby się odklikać jakby musieliśmy. O, ktoś wchodzi, więc szybko wyłączam. Jesteśmy na takim fajnym osiedlu, że na przykład mamy tutaj rzeczy typu pralnia, także możemy korzystać, bo u nas nie ma pralki, jest sklep 24-godzinny jakby, no i wiele, wiele innych rzeczy. Zobaczcie, kogo żeśmy przed chwilą w sklepie kupili. Janusza.
Kurwa Janusz.
Wszystko tak na speedzie dzisiaj załatwiamy, że oczywiście nie powiedziałam dalej, gdzie jesteśmy. Jesteśmy w drodze do pań, które zajmują się problemami skóry głowy, do pań, można powiedzieć, że coś a la trycholog, ale nie wiem, czy do końca tak to tutaj się nazywa, bo od jakichś 2 miesięcy borykam się z wypadaniem włosów dosłownie masowo. Wypadają mi strasznie. Z tego, co ja się orientuję, bo też czytam fora i tak dalej, różne na fejsie, to dziewczyny piszą, że niby to właśnie przez tą chlorowaną wodę, no ale tak naprawdę nie wiem, co tam jest. Nigdy nie miałam jakiegoś takiego badania robionego, więc idę dziś, żeby się po prostu nie martwić, bo po co się martwić? I już z oddali widzimy Midison. Chyba właśnie tutaj mieliśmy dotrzeć, bo miałam być ogólnie w innej lokalizacji, ale jako że teraz jest renowacja w tamtym miejscu, no to tutaj nas taksówka przywiozła, bo taką mi pineskę wysłały panie. No zobaczymy, o co tam chodzi. Jak skończymy wizytę, no to wam się odpalę znów. Yo, yo, słuchajcie, jestem już po, ale czekamy teraz na transport i zaraz wam opowiem więcej, jak to dokładnie wyglądało i co ja tutaj dostałam, bo mam siatkę kosmetyków. W ogóle się okazało, że mam całkiem inny problem jak to, co myślałam, że jest problemem, więc też zaraz o tym opowiem, tylko że zostały 4 minuty do przyjechania naszego transportu, więc myślę, że później o tym na spokojnie pogadamy. Jestem już w chacie, jak widzicie, troszkę kolor włosów się zmienił, nie wiem, czy to w kamerze będzie widać, ale one się zrobiły jakby takie trochę podrudawe, podryżawe nawet można było powiedzieć, z tego względu, że była kładziona mi na włosy odżywka taka ziołowa i w ogóle to się nazywa takie lekarstwo. Wszystko, co żeśmy dzisiaj robili, to właśnie było na bazie ziół leczniczych. Oni ogólnie zajmują się no, leczeniem włosów, leczeniem skalpa i dzisiaj dowiedziałam się, bo ja na przykład zastanawiałam się, czy nie wiem, nie mam problemu z jakimś łupieżem, czy z czymś takim, no bo z jakiegoś powodu te włosy musiały lecieć, nie? Tak jak Wam mówiłam. Okazało się, że trochę mam przetłuszczoną skórę głowy, ale tylko w tych obszarach mniej więcej, bo z przodu mam z kolei przesuszoną przez to, że źle używam kosmetyków, też mam kosmetyki źle dobrane. Ja szczerze mówiąc nie znam się za tym za bardzo. No nie wiem, jakieś to dla mnie to skomplikowane, te wszystkie składy, te wszystkie rzeczy, jakoś tak nie wiem, nie mam siły ani cierpliwości, żeby się z tym zapoznawać, więc może też dlatego pani, która sprawdzała mi pod jakimś mikroskopem, czy no pod takim narzędziem, którego trycholodzy używają, ten mój skalp głowy, to byłam przerażona, nie? Bo po raz pierwszy w ogóle widziałam, jak wygląda moja skóra głowy, a po drugie dla mnie to wyglądało jak jakaś, nie wiem, dziwna planeta, nie? No i rzeczywiście tam się okazało to, o czym ona mówiła, że tak jest. No i od razu zrobiły mi ten właśnie treatment, który trwał 2 godziny, do tego wyszłam z kosmetykami, więc też zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. No i muszę dbać teraz o skórę głowy. Panie powiedziały, że absolutnie nie mogę korzystać z gorącej wody, jeśli chodzi o mycie włosów, bo no niestety też to robię. Nie mogę też jeść ostrych rzeczy, co nie jest fajne, bo ja tu prawie cały czas jem ostre rzeczy. Miejmy nadzieję, że będzie spoko. Po około 5 tygodniach mają być już pierwsze efekty, więc ściskam za siebie kciuki i mam nadzieję, że włosy przestaną mi wypadać, że nie będę już widzieć garściami ich po prostu podczas mycia, że zostają mi w rękach.
I jeszcze pani mówiła, że to jest kwestia wody, że tutaj jest ta woda kijowa, w tych krajach azjatyckich jest mocno chlorowana i niestety jest to problematyczne, no bo no u nas, nie oszukujmy się, woda z kranu jest zdatna do picia, a ta nawet przy myciu zębów to śmierdzi jak chlor z basenu.
Tak. No i mam nadzieję, że też skóra głowy przestanie mnie w końcu swędzić, bo naprawdę już jest tak, że momentami ona swędzi mnie po prostu tak strasznie dzień w dzień, że już nie wiem, co z tym robić. Głęboko wierzę w to, że będzie dobrze, bo recenzje naprawdę mają świetne i po prostu ratują w cudzysłowie życie i kobietom, i mężczyznom. W momencie, kiedy my tam siedzieliśmy, to byli właśnie i mężczyźni, i kobiety. Każdy korzysta z usług. Kto oczywiście potrzebuje, więc spoko, myślę, że i mi pomogą. Tutaj jeszcze macie w razie W nazwę Medicine Hair and Scalp Wellness. No i w środku mamy 4 kosmetyki. Tutaj mamy wszystkie te 4 kosmetyki, których mam używać. Głowę powinnam myć codziennie, z tego co się dowiedziałam. Tutaj mamy szampon do mycia skóry głowy. On jest dedykowany do takiego wrażliwego, delikatnego skalpu. Okazało się, że taki mam. Tutaj mamy z kolei emulsję i mam je używać po każdym myciu.
Tu wiadomo, odżywka również jest po myciu, no, tak jak i u nas, nie? W Polsce powinno się używać. No i tutaj mamy, nie wiem jak to nazwać, no taka esencja, żeby po prostu te włosy przestały wypadać i żeby przestał mnie swędzić łeb, no kolokwialnie mówiąc. Cała wizyta łącznie z tym treatmentem dwugodzinnym, łącznie ze sprawdzeniem skalpu i z tymi wszystkimi kosmetykami kosztowała 510 RM-ów.
Czyli to jest 430 zł.
Dokładnie, więc myślę, że całkiem nie najgorzej, zwłaszcza że te opakowania są naprawdę duże, więc starczy mi to, podejrzewam, na długi czas. Tym bardziej, że nie mogę tego używać zbyt wiele, w sensie w zbyt dużej ilości. W Polsce wizyta u trychologa, sprawdzaliśmy, kosztuje jakieś 300 zł, więc myślę, że jest całkiem nieźle. Tymczasem za chwileczkę idziemy do pralni, bo musimy ciuchy w końcu oddać do prania. To jak chcecie, to Was też w sumie zabierzemy. Tak dzisiaj zróbmy sobie luźniejszy vlog, taki jeszcze bez zwiedzania Kota Kinabalu, bo też mamy w zamiarze oczywiście zwiedzać Kota Kinabalu, ale
Dojść do siebie w 100%, bo
jeszcze musimy się doleczyć, no właśnie, no bo to tak nie ma co, wiecie, biegać, skakać i wariować, jak człowiek jeszcze taki niedoleczony.
z gilem po pas.
Na razie, no właśnie, na razie zadbajmy o swoje zdrowie i później zobaczymy. A zobaczymy pewnie wiele.
No i musimy jeszcze ogarnąć kwaterę, bo za jakieś, nie wiem, 40 godzin lecimy na małą wycieczkę, a my jeszcze nie mamy nawet kwatery.
Dokładnie, to raz, a dwa, mamy jeszcze kupę pracy, naprawdę ostatnio tej pracy mamy.
Uhuhu. Patrzcie na tych dwóch ziomków, Seba i Janusz. Fajnie, nie? Chcieliśmy szukać jedzonka, patrzcie, tak wygląda nasz budyneczek. A tutaj po drugiej stronie drogi jakiś street food się rozkłada, jakieś targowisko, jedzoneczko, coś, coś, coś.
Jest coś takiego, Wojtek, nazywa się Tapun i od 17:30 się zaczyna, czyli za 20 minut.
No to nie wiem, czy idziemy tutaj, czy idzie...
Nocny targ.
Nie, dzisiaj chyba idziemy w nasze miejsce, a tutaj przyjdziemy sobie może jutro. Miała być wizyta w pralni, ale jednak wiecie, no człowiek sobie przypomniał, że wypadałoby coś zjeść, więc idziemy najpierw zjeść, a jak zjemy, to później gdzieś tam w międzyczasie, między pracą a pracą się pralnię ogarnie. Jako że czekamy na jedzenie, przypomniało mi się, że jeszcze mieliśmy się z wami podzielić, ile kosztowało nas to mieszkanko.
O, no tak, bo zapomnieliśmy.
I to jest... Czekajcie, sekunda, bo tu pani nam napoje przyniosła. Za 13 noclegów. Cena wyszła nam 2000 chyba 200 zł, ale że jeszcze mieliśmy resztkę tego vouchera, który nam dali za odwołaną kwaterę na Kolancie, to wyszło nas około 2000 tam z drobnym haczykiem za tak naprawdę pięcioosobowy apartament. Czy to dużo, czy mało?
Całkiem, całkiem dobry deal chyba.
Myślę, że spoko, ale napiszcie w komentarzach, jak chcecie oczywiście, co wy o tym sądzicie.
Wracamy z jedzenia i zobaczcie, jest tutaj rzeczywiście jakieś targowisko, więc postaramy się jutro was zabrać, ale tam robi się powoli zachód słońca, więc szybko. Szybko chcemy teraz dostać się na 32 piętro po to, żeby zobaczyć ten zachód. Mamy nadzieję, że jeszcze nam się uda i przy okazji wy też zobaczycie widok.
Jednak dzisiaj do pralni nie idziemy, dołożymy jeszcze ciuchów, doładujemy, bo i tak trzeba zapłacić za całą pralkę.
Więc jutro to zrobimy po prostu. Dołożymy jakieś bluzy, coś. Wszystko niech się wypierze.
Jedziemy, 30. piętro, 32 piętro, wklikane. Jeny, żebyśmy zdążyli chociaż kawałek tego zachodu wam pokazać i sami zobaczyć. Już taki dosłownie skrawek został tego zachodu, ale na szczęście kawałek jest, więc wam pokazujemy. No taki widok jest z góry, nie? O, tutaj macie widok na caluteńką zatokę. A to rzeczywiście basen. Tam jacyś ludzie w ogóle leżą. Okej, a tam jest chyba jakaś budowa czy coś, popatrz. Albo nie, może to od portu jest, słuchaj. Ja nie wiem, o co chodzi, ale szkoda, kurde, że to słońce prawie zaszło. Musimy tu przyjść sobie na spokojnie. No widok niezły. No. U nas już jest wieczór. O, nic nie widać. Paula ma gorzką czekoladę, bo to jest coś, co ja w Polsce jem dość często. Musi być tylko naprawdę bardzo gorzka. Tutaj najbardziej gorzka, jaką znaleźliśmy, to 90%, ale najlepsze jest to, że tutaj są polskie napisy. Zobaczcie. Gorzka czekolada. Tutaj nawet skład mamy też po polsku. Fajnie tak przeczytać coś w języku polskim po tym pół roku ponad.
Siemaneczko, dnia kolejnego. Śmigam z praniem, bo jutro czeka nas o 6 rano wyjazd, więc o 4 trzeba się zebrać, a my jeszcze nie mamy czystych ubrań. No i mamy praleczkę. Ja tu wybrałem, żeby w ciepłej wodzie się prało i to będzie kosztowało 9 RM-ów. Zaraz zobaczymy, ile czasu nam się to będzie prało. Tyk, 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 start. 25 minut, więc szybciutko. Tam jest, zobaczcie, taka zamienia się tutaj pieniążki, bo wrzucacie pieniążki papierowe, a tokeny po prostu... No tokeny są do pralek i suszarek, nie? Tutaj jest cennik pralni. Pralka 14 kg, zimna woda 8 RM-ów, ciepła 9, gorąca dyszka. 25 kg pralka 12, 14, 16. I dryer, suszareczka 25 minut kosztuje szóstkę, plus każdy jakby dodatkowe 5 minut jednego RM-a. To nie będę stał 25 minut tam na dole, co prawda są krzesełka, ale to bez sensu. Jadę na górę, kawy się napiję, stoper idzie, więc później trzeba będzie zejść, wrzucić do suszenia. No i zostało jeszcze 41 minut, dlatego że przedłużyłem tak jakby, żeby dłuższe suszenie, bo mieli grube bluzy i w ogóle, więc zamiast 25 minut zrobiłem 45. No i udało się, zaklepaliśmy nocleg, zanim się pranie zrobiło, więc jest gicio. No i mamy to, suchutkie pranie. No i teraz do sklepiczku i na chatę. Pranie zrobione, wysuszone idealnie. Wyszło nas to tak, za pranie w ciepłej wodzie wyszło 9, no i za suszenie 45-minutowe dyszkę, czyli 19 RM. No to jakieś tam 16-17 zł za pełną siatę, to jest jakieś 5 kilo, także bardzo fajnie. Ładnie pachnie w ogóle i detergenty są w cenie tego prania.
Ale halny. Boże, jakie mam rude włosy teraz widać, tym bardziej w tym świetle. No nic. Ale dowiedziałam się, pan jakiś usilnie z jakiegoś karaoke próbuje mnie przekrzyczeć, ale dowiedziałam się, że niby zniknie ten kolor, że on ma być przez 2 tygodnie mycia, także okej, pewnie nas i tak nie słychać, bo jesteśmy na 32 piętrze i chcieliśmy wam zachód pokazać. Samolot.
Przyszliśmy sobie na to, o, ale na zoomie czoło. Przyszliśmy na to 32 piętro pooglądać zachód słońca, po czym ruszamy na targowisko. Może coś przekąsić, zobaczyć, co tam słychać, nagrać. No ale oczywiście co zrobił Wojtek? Zapomniał portfela, więc jeszcze trzeba wrócić na 29 piętro po portfel. Taki klimacik. Słoneczko coraz piękniej tutaj zachodzi. No wygląda to naprawdę. Jakby nie ten od tego karaoke. Dziura w płocie.
Nagrałeś mnie?
<laughs> Tak, na skróty. No ale przecież nie będziemy dookoła szli, nie?
Bałamuty.
<laughs> Jesteśmy na targu.
Kawałek zachodu nawet widać.
No widać tam.
I co tu mają do jedzenia w sumie?
Nie wiem.
Nie wiemy nawet.
Idziemy obczaić. Tu jest kawa, herbata. O, słodkości są jakieś. Tutaj jakieś makarony, co wyglądają jak robale. Aha, to jest ta zielona, takie jak ni to gruszka, ni to jabłko.
A wiem, wiem, wiem. To co te pestki mamy w tym.
Tak.
No.
O, Prada Milano, patrzcie. O kurde, wyłączyłem światło.
O, ale się zawiało.
I koniec, wyłączyli światło. Idziemy na jedzenie. Te ciuchy nas słabo interesują. No i przyszliśmy do jakiegoś lokalnego stoiska, zobaczcie. Burgerki od dziewiątki tak naprawdę. A dzisiaj nie mają akurat hot dogów, może jutro się uda. I tutaj pan robi, mięsko smaży, no ciekawie to wygląda. Pani tam w ogóle mięso właśnie formuje te kotlety, mają mielone mięsko. Tak to wygląda. Martabak ayam. Ale tam pan robi kolejne, to się nazywa martabak.
30 groszy. Czyli pan tu wrzuca jakieś warzywa, kurczaka i coś tam jeszcze. Chyba to jest w jakimś sosie albo w czymś takim.
Nie wiem właśnie.
To wygląda trochę jak polski gyros zawinięty w takie ciasto naleśnikowe, no nie?
No.
A takie bardzo.
Jezu, i gołą ręką w ten gorący tłuszcz.
No. Pan tutaj obok pokroił to dosłownie jak roti. Przynieśliśmy nasze łupy do domu. Wojtek tutaj zaraz odwinie i zobaczymy, jak wygląda burgerek. Porównamy sobie, może zaraz wam nawet powiemy, jak smakuje. Czy to dobre, czy to nie. Zaraz przekonamy się. Bułka trochę nam się pogniotła, ale to nic. Ale jak to w środku wygląda, słuchajcie?
Na pewno kotlety sami na waszych oczach robią. Mają mięsko zmielone, doprawione i kotleciki robią.
Tak, to... My wzięliśmy z wołowiną. O kurde, <laughs> rozerwałam bułkę, no ale nieważne. Widzę, że tutaj jest ser, kawał porządnego mięsa, sałata, ręka otłuszczona, więc jest dobrze. No nic, no zobaczymy zaraz. Okaże się, okaże.
No i tutaj mamy ten.
A ten drugi łup tutaj, no to mamy te jedzonko. Jest gorące?
No, Bo to prosto z tego.
Okej, wygląda to trochę jak roti, nawet pan podzielił właśnie jak roti. Trochę nam się porozpadało, ale to nic, bo jest pewnie tak gorące, że musi wystygnąć.
No.
Co tam w środku jest? No nie mamy pojęcia, jak będziemy jeść.
A jak tobie się to kojarzyło? Sama mówiłaś.
Ja to muszę powąchać. Nie wiem. Pachnie jak roti warzywnym nadzieniem. Zobaczymy. Degustacja. Najpierw hamburgerka z wołowinką. Jaki werdykt, proszę pana?
Zajebisty.
Serio?
Mhm.
Co ty gadasz?
Soczysty.
Naprawdę dobry?
Naprawdę bardzo dobry.
A lepsze jak z Maka? A, bo z Burger Kinga?
Porównywalny, naprawdę.
Ale cena była spoko, bo 9 RM-ów za sztukę.
Mhm. Lekko pikantny, ale mięso jest takie soczyste, nie twarde, takie naprawdę ciekawe.
Rewelka.
Mhm.
Dobra, to ja będę próbować tego naleśnika czy coś. Wypadło wnętrze, więc szybka próba. No to jest na pewno kapusta, no bo co innego. Mhm.
Kurczaka coś tam czuć?
Czuć kurczaka. Jeszcze zaraz zobaczę, jak to ciasto. O, wezmę ten wielki kawał.
<laughs>
Chyba nawet mamy też jajka. Kawałek takiego rozpaplanego. Smakuje mi to centralnie jak takie większe sajgonki, mogłabym powiedzieć. Piątkę z plusem bym dała. Jest bardzo dobre, kosztowało tylko 5 RM-ów, więc jakieś 4 złote.
A można dodatkowo sosem polać. My chcieliśmy spróbować takiego sote.
Nie wiem. Bardzo smaczne. Polecamy.
Pojedzone!
Pojedzone, zadowolone.
Moc jest. Godzinę mamy, uwaga, za 28. A wyobraźcie sobie, że o 4 rano my musimy wyjść, no bo jedziemy na wycieczkę. W sumie lecimy na wycieczkę i mamy 8 godzin. I jest dylemat, czy się w ogóle kłaść spać, bo jeszcze mamy pracę, jeszcze musimy się spakować, jeszcze musimy się ogarnąć, więc tak naprawdę o 3 trzeba byłoby wstać.
Chyba nie.
Bez sens.
Jeszcze zanim skończymy ten odcinek, to chcielibyśmy się troszkę usprawiedliwić, że no nie pokazaliśmy Wam za dużo Kota Kinabalu, ale to z tego względu, że po pierwsze <clears throat> jeszcze nas trochę trzyma, ale już serio odpuszcza ta choroba, a po drugie no też mieliśmy trochę do załatwienia, trzeba było te włosy ogarnąć, trzeba było robotę swoją wykonać, bo praca wiadomo to jest rzecz.
Choroba.
<clears throat> O kurde.
Bez pracy nie ma podróży i trzeba wracać do domu. I jeszcze nawet by nie było za co wrócić do domu.
No właśnie, więc to też jest dla nas bardzo ważne. Tak sobie pomyśleliśmy, że na pewno wrócimy z kontentem z Kota Kinabalu, jak już wrócimy. Bo jutro lecimy do pewnej miejscowości, o której dowiecie się dopiero w następnym odcinku. Jedyne, co możemy zdradzić.
Jedziemy w odwiedziny do kogoś.
Zobaczymy, czy jutro uda się go upolować w cudzysłowie. Trzymajcie za nas kciuki. Mamy nadzieję, że wstąpi w nas power i że też zobaczycie dużo różnych fajnych miejsc. My jesteśmy już mega zajarani tym, co przed nami. Oby się udało.
Z tego miejsca oczywiście chcieliśmy podziękować za każdą wirtualną kawkę, którą nam postawiliście. Oczywiście, jeżeli macie ochotę nam takową postawić, link w opisie, tam na dole.
Namaste.
Zachęcamy oczywiście do zostawienia łapki w góry, zaznaczenia subskrypcji, bo wiemy, że większość z Was niestety nie subskrybuje naszego kanału.
Nie fajnie, nie fajnie.
Ponad 50% z Was nie subskrybuje, a byłoby nam niezmiernie miło, Was to nic nie kosztuje, A dla nas to jest mega motywacją do działania.
Tak. Chcielibyśmy serdecznie podziękować wszystkim komentującym, bo dla nas to naprawdę jest mega takie, czujemy się po prostu docenieni, że oglądacie, że nasza praca no, jest dla Was wartościowa.
Że się podoba, że jest motywacją jakąś, inspiracją i taki power, naprawdę, to jest takie...
Tak. Fajnie, że komentujecie, naprawdę mega super. A żeby jeszcze komentarze się nie skończyły, to zróbmy sobie komentarz odcinka. A co?
Może hasłem odcinka będzie Kota Kinabalu.
Kota Kinabalu. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Ahoj!
Ahoj!